Bóg to powiedział przez proroka Izajasza, że ludzka sprawiedliwość, ludzkie cnoty są w jego oczach jak brudna, splugawiona szmata. Wiesz, jak Jezus chodził w ciele po ziemi, to oni też Jezusa odrzucali, ale mówili, my znamy naszego Boga Jahwe. A On mówił do swoich uczniów, że daremnie cześć oddają, bo serca ich są daleko od Niego. Serca. Jak ty masz w swoim sercu, zapytam cię jeszcze raz. Jeśli za chwilę będziesz szykował się na ten mecz, będziesz kibicował, co bardziej przeżywasz? Wynik dzisiejszego meczu? Czy to, że Jezus zmartwychwstał, to wykonało się? Szatan pokonany, Jezus złamał śmierć moc, Jezus jest Panem, o alleluja, po wieczne czasy Królem Królów On. Co ma większą wartość dla ciebie? Zrozum to. Ty nie robisz tego dla mnie, nie mówisz tego dla mnie. Tu chodzi o ciebie. Bóg zna twoje serce. Bóg wie, co ty, co ty budujesz i On dał Jezusa. I poza Jezusem nic już nie robi dla ludzi od dwóch tysięcy lat. Bo wszystko, co jest potrzebne do życia i do pobożności, wszystko, czego potrzebujesz tu na ziemi i wszystko, czego potrzebujesz, aby mieć bilet do nieba, zostało dane w Chrystusie Jezusie dwa tysiące lat temu.